Kontrola to drugie imię narcyza. Narcyz nie tylko uwielbia kontrolować, ale też potrzebuje kontrolować i musi kontrolować zarówno ludzi, jak i swoje otoczenie. Narcyz ze stylem przywiązania lękowym robi to ze strachu przed tym, że jeżeli nie będzie kontrolował sytuacji i osób najbliższych, to zostanie porzucony i coś wymknie mu się właśnie spod kontroli, rozpadnie się zupełnie nie wiedząc czemu. Narcyz ze stylem przywiązania unikowym, czy też unikającym, robi to z lęku przed wyszydzeniem, przed zdemaskowaniem, przed utratą kontroli nad sytuacją, ludźmi, pracą, domem. Generalnie narcyz ma bardzo różne narzędzia kontroli. Pamiętaj, że na początku, w fazie love bombingu, narcyz potrzebuje zdobyć Twoje zaufanie, by później móc kontrolować Cię. Musi zdobyć na Ciebie haki. W związku z tym sprawia, że czujesz się bezpieczny, bezpieczna. Mirroring, czyli odzwierciedlenie, to schemat, który właśnie buduje zachowa- zaufanie, ponieważ widzisz, że spotykałaś bratnią duszę, kogoś, komu możesz się zwierzyć, kto cię rozumie, wesprze i stanie po twojej stronie, a więc dzielisz się swoim życiem prywatnym, swoimi chorobami, swoimi relacjami z rodzicami, swoimi poprzednimi związkami, relacjami ze swoimi dziećmi czy przyjaciółmi i w ten sposób narcyz zdobywa o tobie informacje i potem może wykorzystywać je przeciwko tobie, szantażując cię, docinając ci, złośliwiejąc coraz bardziej w relacji z tobą, ale przede wszystkim sprawując nad tobą kontrolę. Pamiętaj, że narcyz od samego początku buduje sobie na ciebie folder, teczkę, jakiś zbiór, czy to w głowie, czy w komputerze, w komórce, w internecie i zbiera tam ważne informacje o tobie. Niektórzy narcyzi dosłownie zapisują, nagrywają, monitorują, więc pamiętaj, że w relacji z narcyzem, zwłaszcza już w fazie, kiedy maski opadły, kiedy zaczynasz coś podejrzewać i zaczynasz szukać, możesz spodziewać się podsłuchów, G P S-ów, podsłuchów w swojej torebce, w samochodzie, w domu i narcyz patrzy i śledzi, co robisz, jak robisz. Jak już jest wszystko jasne i wiadomo, z kim masz do czynienia, ale na przykład niestety nie możesz wyprowadzić się z domu i przez jeszcze jakiś czas Do rozstania formalnego z narcyzem musisz mieszkać pod jednym dachem. Z taką osobowością możesz się spodziewać ukrytych kamer, albo jawnych kamer, albo detektywów jeżdżących za tobą, albo narcyza jeżdżącego za tobą w każdej chwili, monitorującego i nagrywającego każde twoje potknięcie, każde czerwone światło, każde złe parkowanie. I narcyz stara się również pokazać ciebie w jak najgorszym świetle, w związku z tym prowokuje różne sytuacje. Na przykład przychodzi do ciebie i stara ci się coś pokazać, co cię wyprowadzi z równowagi, w jakiś sposób sprowokować cię do reakcji i potem to nagrywa. I natychmiast puszcza na policję, do swojego adwokata, czy daje jako dowód do sądu. Narcyz chce i potrzebuje kontrolować, potrzebuje, żeby ludzie byli mu posłuszni, a jeżeli nie chcą być mu posłuszni sami z siebie, to musi ich po prostu do posłuszeństwa właśnie przymusić. Narcyz również kontroluje wasze dzieci, kiedy zastrasza je, szantażuje, zawłaszcza albo przekupuje coraz bardziej atrakcyjnymi wydarzeniami czy drogimi zabawkami. Uważaj, miej oczy szeroko otwarte i niestety w takiej sytuacji musisz grać tym samym orężem, co narcyz. Również potrzebujesz nagrywać, zapisywać, monitorować, nierzadko założyć kamery w swoim samochodzie i dokumentować przemoc narcystyczną, bo u wielu moich pacjentów, którzy nie chcieli powielać tych narcystycznych schematów, później nie mieli czym podeprzeć się w sądzie, w sprawach rozwodowych czy przy opiece nad dzieckiem, a narcyz miał cały worek obciążających ofiary dowodów. Jeżeli jesteś w takiej sytuacji, jeżeli czujesz, że ten temat dotyczy Ciebie, obejrzyj moje wykłady i rolki, przeczytaj moje artykuły, a jeśli potrzebujesz wsparcia, zapraszam Cię na sesję i konsultacje. Ewelina Naturia Pańczyk.